To czy, czy powiedzmy jeden dzień Seven Festival, no tutaj tego tak nie można, nie jest tak łatwo przełożyć, dlatego że no, ograniczenie na przykład jakiegoś festiwalu oznacza powiedzmy w pewnym sensie na przykład likwidację tego, bo akurat jeśli chodzi o Seven Festival, to powiedzmy wkład gminy w to przedsięwzięcie jest niewielki. To jest przedsięwzięcie rzędu powiedzmy miliona złotych, gdzie gmina dokłada się w granicach powiedzmy pięćdziesięciu tysięcy złotych na tym poziomie, więc tutaj jakby zupełnie nie ta, nie ta perspektywa. Natomiast co do choćby Straży Miejskiej. Mamy w tej chwili Straż Miejską trzyosobową, tak? Jest ona zatrudniona w taki sposób, aby pracować w normalnych godzinach pracy, czyli w godzinach od ósmej do szesnastej, gdzie wiemy, że większość zdarzeń, o których Pan wspomniał, odbywa się zwykle w godzinach wieczornych bądź nocnych. Yy, oczywiście Straż Miejska takie dyżury od czasu do czasu uskutecznia w, godzina, w innych godzinach niż te zwykłe godziny pracy, ale żeby jednostka prawidłowo funkcjonowała i żeby to było zgodne z przepisami, to musi liczyć pięć osób, żeby to była jednostka całodobowa. I teraz, żeby ten monitoring, żeby tylko ten monitoring na bieżąco przez dwadzieścia cztery godziny na dobę ktoś mógł oglądać, no to jest właśnie po to tylko i wyłącznie te pięć etatów. I to tak wygląda od strony tych kosztów bieżących, bo ja tu może w swoim poprzednim wystąpieniu y, zapomniałem dodać, że tutaj koszty inwestycyjne może nie są aż takie straszne w sytuacji, kiedy, kiedy pozyskamy jeszcze jakieś pieniądze z jakiegoś programu. To może być, nie wiem, kwestia zakresu, który sobie ustalimy, ale to jest może sto, może dwieście tysięcy złotych na dzisiaj. Natomiast kwestia, jak ten monitoring miałby funkcjonować, to już są te, te tak zwane koszty bieżące. Tutaj pan wspomniał, że, że kilka lat temu pani burmistrz Piotrowska zatrudni, za, dała się namówić do zatrudnienia jedne, jednego człowieka, później jeszcze dwie.
Później jeszcze dwie.
No właśnie, to są te, te ciemne strony, bo taki etat, no to powiedzmy jest rocznie około czterdziestu tysięcy złotych, razy trzy, tak, to mamy sto dwadzieścia tysięcy i tak dalej, i tak dalej. No, natomiast no, to się wszystko przekłada na to, coś zrobić, czegoś nie zrobić. Ja jeszcze tu powiem o jednej rzeczy. Na przykład mnie jako burmistrzowi Węgorzewa jest trudniej podjąć decyzję niż burmistrzowi Giżycka, ponieważ bur- Giżycko administracyjnie to jest wyłącznie miasto. My mamy miasto i spore tereny wiejskie. Wiadomo, że monitoring dotyczyłby samego miasta, więc powiedzmy niekoniecznie można by się liczyć z poparciem dla tego typu przedsięwzięcia ze strony Czy radnych, czy mieszkańców, mieszkańców reprezentujących tereny wiejskie, więc to tu jest to troszeczkę trudniej. I to odpowiadając panu na to pytanie, no to myślę, że pan sam widzi, gdzie tu jest pies pogrzebany.